Witam wszystkich, tutaj UghZanIII i
I Milten.
zapraszamy na kolejny odcinek Zagrajmy w Serious Sam drugie starcie. To jest mapka kooperacji Miasto Bogów. Zaczynamy. Pierwszego przeciwnika mamy z głowy. I flur, flur, flur. Flera mamy już z głowy. Teraz idziemy po sekret. Teraz.
Sekrety mieliśmy pokazywać kiedy indziej.
Aha. Ale po SBC to się pewnie skusisz, co?
Jaki tu sekret jest? A, SBC? A co to takiego? Dobra.
Dobra. Teraz idziemy po tą... Gdzie? A, teraz po tą sowę idziemy.
No.
Dajmy szybszy rytm. Lepiej się przy takim tańczy.
A. Dobra.
Tak.
Oj, byczuś.
No i musiał mnie wywalić, musiał.
Syriański byczek.
I gdzie ty wracaj mi tu?
No ja muszę iść po SBC.
Ja też muszę. A ty w ogóle zauważyłeś, że tam jest robot.
No wiem, właśnie go chcę podpalić. Ała. Ojej.
No to ja idę pierwszy.
Patrz, gdzie mnie wywaliło.
Nie widzę.
Okej? A nie, spadłem, kurde, spadłem. Dobra, idziemy po to SBC.
Kamikadze. A co ten byk tu robi?
Co? Nie wiem właśnie. Przyleciał za mną.
Dobra, idziemy po SBC, chodź.
Kamikadze słychać tam.
Może po drugiej stronie.
No, a się wydziera. Co ty robisz?
Chciałem go się Nie.
Dobra, idziemy. I tutaj będzie poważna bomba i SBC.
No i co ty robisz? Nie.
Ale snajperka i tak jest lepsza.
Nie, SBC jest najlepsze.
Rewolwer jest lepszy.
Nie, bo no, piła.
Nie, bo pięści są lepsze.
Ale tu nie ma pięści.
No i dlatego są lepsze. A się tam drą. To ten może się tak da.
Nie, to ty się darłeś.
Nie, bo ja jestem głodny.
Dobra, i tu mamy pierwszą maskę, czyli taką do dupy. Żaby.
No dobra, ty sobie tutaj pobij, a ja sobie pójdę.
Nie. Gdzie?
Coś ty zrobił?
No to żeś włączył bombę, nie ja.
Aha, no. Rzeczywiście. Kurde.
Szybko, szybko. No, otwieraj.
Dobra, chodź szybko.
Idziemy. Został.
No, to sobie idziemy tak.
Stój. Styl. I co żeś narobił? Okej, takie.
A dobra.
Zwykle kamikadze na mnie, wszyscy.
No.
Dobra. Dobra, to ja lecę po następnego. Ty sobie tutaj stój.
Oj.
Wiesz co?
Hi, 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 hi.
Ej, ja idę sobie jeszcze po pancerz. Jezu, gdzie są? To bierzemy maskę?
Idziemy po serce?
A właśnie.
Tu będzie chyba byczek. Wiedziałem. No.
Tam zaraz będziemy mieli robota.
No to bigo.
Dobra, maska.
A kurde.
Aha.
<clears throat> Drzwi mnie przyczasknęły. A. Co to za śmiech miał być?
To ty się tak śmiejesz.
Ej, ale tutaj jeszcze jest coś jest.
A ja to nie wiem.
A dobra, tam nie trzeba iść.
Nie skorpiony, gdzie? Wszystko na mnie nie bije. Gdzieś ty jest?
No tutaj skorpiony zabijam.
Zęby. Kurczę, skorpiony, pająk, pająk.
Maski odłożyłeś?
A ja miałem odłożyć te maski?
Nie.
No to nie.
Miałeś się nimi podetrzeć.
No.
Maski
Kto mnie strzela ciągle?
To ja?
No strzela mnie ktoś.
Mam cię podpalić?
No ale strzela mnie ktoś ciągle.
Aha.
Gnoju. <clears throat> O, ten.
Co to było?
A, tu jest drugi też. No leży na ziemi i jeszcze strzela.
No i co?
Bezczelny.
Aha, dobra. Ale
Tu będzie chyba wariat z piłą. Wiedziałem.
już nie.
O, tu jest wariat z piłą. Poleciał za mną.
Ojej, jeden dostał?
Czekaj.
Nie.
Dobra, jestem.
Bo to uważaj, bo to zaraz będzie fala kamikadze.
Budki.
Nie, nie, nie. Nie bijcie mnie. Bo...
No.
O, i tu masz minigun.
Gdzie? Ano.
Tam jest, nie widzisz?
Ja biorę minigana.
Nie. Ja bym się z SBC bawił. Pustki.
No. Gdzie teraz?
Tam lecimy, tam będzie ta długa walka. Pamiętasz? O,
O nie, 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 tylko nie to.
tak.
Ja się tutaj snajperką będę bawił.
A ja idę na Spartana.
O, ten gościu ma SBC na głowie.
Już nie.
SBC.
No ja go chciałem zabić.
Ha, ha, ha. Mikołajek. Nie leć sam.
Nie, nie jest, nie jest. Byczki, lecą.
Oj.
Zagrajmy tego.
Oj.
Gdzie?
Dobra, zmieniam na SBC.
Ja ich pierwszy ściągnąłem.
<clears throat>
Wiem, co się stanie, jak nas trafi taki kamikadze.
No to zginiesz, przecież już ten będę mówił.
Nie.
A ja nie wiem.
To już... O, kleryki lecą fajnie.
Ja w ogóle w Seriousa grać nie umiem.
Nie wiem.
Gdybym cię nie nauczył grać Seriousa, to byś nie umiał.
No chyba nie.
No chyba tak.
Gdyby nie ja, to gdybyś nawet nie wiedział, co to jest.
A dobra, cicho bądź już.
No i to wszystko mamy. Trzeba cela tutaj.
<clears throat> Daj pauzę na chwilę. Te dźwięki ściszyć. Dobra, daj start.
Już?
No, no.
Start? Oj. Dobra. Nie jestem sobą.
Kamikadze z plecakiem.
Do szkoły szedł. A to ty coś ty myślał?
Do szkoły?
No, to już chyba poniedziałek jest.
Ale bez głowy przecież.
No i co z tego?
No to jakby coś się nauczył, jak bez głowy.
No przecież ma te bomby, no to jak nie?
Ale na rękach.
No właśnie, i tam się ma swoją wiedzę.
No chyba bomby.
Myślę, się mnie klery zabiły.
No, byk z SBC do mnie strzela. To jest jakieś oszukane.
Bo jest mądry. Tu co, trzy kule naraz? Co to ma być?
No byk jakiś z godem. W ogóle SBC nawet nie wypuścił i straciłem chyba. A nie.
O, następny leci.
A mnie nie zabije już, bo ja mam goda.
Ty jesteś jakiś creeper.
Nie wiem.
No. Pie. No i najdłuższą walkę mamy już za sobą. Gdzieś to jest.
Tu.
To trzeba go.
Tutaj samochody, zbierać kamikadze. Tutaj następny pancerz. Następny kamikadze. Następny robocik. Następny robocik.
O, skorpion.
Ale dostałem na dół. Ej, idziemy do tej armaty hiszpańskiej?
Jakie, gdzie?
Tu.
No?
Ała.
A co z tym teraz?
Rozwaliło mnie.
Oj, rozwaliłem je przez przypadek.
Nie. Próbuję rozwalać.
Hihihi.
A teraz za chwileczkę będziemy grali z grubasami w pokera.
Ano.
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Nie są grubasy, to są te wariaty z piły.
No ale za chwilę będzie na dole. Tylko po klerach będzie ten. Gdzie ty jesteś?
No, fajnie jedno życie mi wzięło.
Tylko po klerach będziemy z nimi grali.
Ojej. No, drzwi mnie przyczasnęły.
Aha.
Przez siebie.
Jej.
Tutaj będą chyba.
Ale nie strzelaj. Na razie. Ups.
No i coś narobił. Tajemnicę odkrył.
Dobra, rozwalamy ich tych grubasów.
Oni tutaj w pokera sobie grali.
Nie mogą.
Ja tutaj wystawiłem asa.
No chyba nie.
Chyba tak. Wystawiłem asa i wygrałem.
A zabieram wszystko ze sobą.
A ja cię zabijam z minigana i koniec.
Nie umiem.
Ja mam poważną bombę. Znaczy miałem.
Miałeś, a już nie mam.
A ty cicho bądź.
A ja wciąż mam i ci nie dam. O Jezu, nie.
No to cześć. No. Oj, kolce. O nie, to jest to.
Czekaj, ja znam skrót.
Jak?
To są dziury.
Teraz mi to mówisz? Nie no.
Uważaj, bo tu będzie mały, mały piła.
Piłat.
No.
No nie no, Piłat.
A kup.
Wiesz, kim był Piłat?
Nie wiem. Chyba.
No to jesteś nowem.
A ty jesteś tym wariatem z piłą.
No i cię spiłowałem.
Nie.
Tak.
Bo ty nie umiesz. Ty nie umiesz w ogóle z piły korzystać.
Tu następny grubas. No. Ruszaj się, tam nie będę ich rozwalał.
Już jestem pierwszy. Pierwszy. Dobra, uwaga i idziemy. To jest najgorsze. A nie, później będzie gorsze.
Najgorzej to będzie na końcu dopiero.
Aha, i golemy stojące na lawie mają podwojoną moc.
Którą oczywiście ciebie rozwalą.
Nie. Chyba ciebie.
Ty nie umiesz już.
Ja umiem lepiej niż ty. Tu serce gdzieś było chyba.
A to twoje. Wydawało ci się.
A ja nie wiem. A, coś narobił.
Ruszaj się, chodź tu.
Gdzie?
Tu.
Czekaj. Kurde. Dobra. Gdzie?
No to ruchy. Kurde, no dobra, ja sobie tam idę.
A. Hihi. Czerwony jesteś.
A ty jesteś jakiś dziwny.
A ty jesteś orkiem.
I rozwalę to. Ja to rozwalę. Albo i nie.
A ja to naprawię.
Wracaj tu. O, tutaj zaraz będziemy mieli tą fajną walkę.
Gdzie ty jesteś?
Tu się poszedł.
No tu. Na koło serca jestem. No. No to można zaczynać.
No i zaczynamy ostatnią walkę tego poziomu. Uwaga, je.
Wstydziłbyś się. Tak pierdzieć głośno.
Dobra, ja biorę podwójne obrażenia. Albo i nie.
Dobra, ja też.
Oj, oj, oj.
Ale nie trafiłem znowu.
Tak, miotacz lepiej sobie sprawdzi.
No. Ej, pamiętasz to? Patrz.
A grawitację?
Miotacz. Okej.
A co miałem z tego pamiętać?
A to... Nie, to w innym poziomie zobaczysz.
A, wiem, w lochach. Oj.
No chyba, nie wiem.
No ja pamiętam, to było w lochach. Ej, grawitację wyłączę. Oj, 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 nie. No, głupie klery.
Oj. Gdzie to się wyłącza?
O, wyłączyłem już grawitację.
No fajnie.
Mięso w powietrzu lata. Kamikadze się pali.
A ty mi chodzisz nad głową.
No i dobrze.
A klery tam sobie zrobią.
Ojej. Mi kamikadze się ty na ryju, chyba.
Ile to będzie trwało jeszcze? Padnę zaraz.
Co narobiłeś?
Hop.
To twoje.
Hop.
Się mi zawsze kamikadze wyszuka.
Coś ty narobił, żeś grawitację wyłączył.
No i dobrze. No to ja sobie pójdę do rogu i popatrzę sobie, jak ty ich bijesz.
A dla ciebie żabki idą. No.
Pyszne, pyszne, pyszne. Tak.
No weź tą grawitację włącz.
No wyłączona jest przecież.
Ale włącz!
Nie.
Tak. Ile to w ogóle będzie trwało?
Teraz jeszcze raz ją wyłączę. Ha, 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 ale chodziło. No kamikadze. O, ładnie go z powietrza rozwaliłem.
No. No ja myślałem, że to jakiś kamikaze, a to ty.
Ała.
Już koniec?
No, chyba. Dobra, teraz na to.
To nie koniec.
Nie.
Nara już.
Koniec.
Tak więc
Wracaj tu, gdzie ty idziesz?
żegnamy. No jak? Koniec już jest.
Aha, no tak.
No debil. No to żegnamy. I komentujcie, subskrybujcie i no chyba twoja.
I tupa.